Jutro to muszę kiełbaskę
Jutro sobie muszę kiełbaskę.
No, dzień dobry.
Co? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy panie są zorientowane, w jakim miejscu się znajdujecie?
Tak, Pałac w Krowiarkach.
O. A czy miałyście panie problem, żeby się dostać na teren parku?
Żeby się dostać?
Tak. Nie? Nikt nie przeszkadzał ze służby dozoru?
Nie.
Także śmiało wejście jest dostępne.
Tak, tak.
No i czy panie są ciekawe historii tego obiektu?
Tak.
A znacie mniej więcej gdzieś z opowieści kogoś?
Z tego, co ja słyszałam, to to było kiedyś w rękach, w posiadaniu Habsburgów.
A moja prababcia tutaj pracowała w szpitalu.
I my takich osób właśnie poszukujemy, bo coś tam się pani, powiedzmy, z przekazu dowiedziała, o czym myśmy babci nie mieli, powiedzmy, sposobności zapytać. Ale to nie Habsburgów, tylko Donnersmarcków.
Ale Habsburgów też.
Może w pewnej wcześniejszej jeszcze okresie, kiedy on w ogóle powstał.
No to tak, no poza powstaniem.
Zresztą na temat historii jako takiej ja się nie będę spierał, bo tyle jest, powiedzmy, historii, ilu jest opowiadaczy na ten temat. I na zasadzie głuchego telefonu każdy każdemu coś przekaże i na końcu, jeśli się pierwszemu powie kapelusz, to ten na końcu powie, co zostało przekazane, nie? Znacie to? A on powie Orfeusz, bo jeden drugiemu przekazał i wyraz został sfałszowany. No więc filmik powstaje tylko w tym celu, żeby zadać kłam pewnym opiniom, że tu jest problem z dostaniem się i ja skorzystałem z tej okazji, że panie spotkałem. No i stąd ta krótka rozmowa. Także proszę przy okazji, żeby wszem i wobec głosić, że w Krowiarkach można wejść na teren pałacu, ponieważ przygotowane są stanowiska z opisem występującej roślinności, rodzaju drzew. Jest i mauzoleum widoczne, właśnie gdzie graf został pochowany, ale w wyniku pewnych zabaw niektórych mieszkańców i pałacu, i miejscowych, niestety była to zabawa z wyciąganiem zwłok wcześniej.
No nie.
Tak. Gdyby na ten temat mówić, raczej nie chcę, bo
Przykro.
przykre i na forum, powiedzmy, temat będzie wyświetlany dosyć dostępnym, także zostawmy ten temat jako temat tabu. No i co by pani jeszcze chciały wiedzieć? Corocznie tu odbywają się tak zwane imprezy typu Hubertus, gonitwy.
Tak.
No.
Zaliczam.
Ja jestem za tym, żeby tutaj, powiedzmy, to życie się odrodziło. Tu swego czasu jesteśmy bliziutko miejsca, gdzie o, Te pobojowisko, co tam widać, to było miejsce takie do tańców. Tutaj był kort tenisowy w tamtych czasach.
Tak, później tutaj był dom, blok mieszkalny. Później był dom.
Tutaj gdzieś?
Tak.
A nie, ten blok.
Tam dalej.
O, to była leśniczówka.
Tak.
Przez tą bramę tam.
Moja mama i tam mieszkała i urodziła się tam.
Wow! Oj, mama się tam urodziła. Aha, a który to rok mama miała urodzenie?
76.
W 76.
3 lata później to chyba zwolnili, czy to się zapadło i się przeniosło.
To jeszcze pamiętam, że to oglądałem, ale w 76, ojejku, ja stąd wyjechałem, to był rok 58. To was jeszcze długo, długo nie było.
Bardzo. <laughs>
No a ja mam sentyment do tego miejsca, bo parę lat właśnie w tymże obiekcie spędziłem. Tutaj zacząłem chodzić do pierwszej klasy i to był taki zwyczaj, bo to Śląsk, prawda, jest typowy, że dostawało się taką tytę, nie?
Ja, dalej jest.
Dalej, dalej jest, no.
Dalej jest.
No i tą tytę dostałem w tej wieży, którą widzimy pierwszą, tak kwadratową, na dole w sali, tam gdzie graf mieszkał, miał świetną łazienkę, do której wanny się schodziło schodami. Po bokach były takie właśnie słupki mosiężne z łańcuchami i do tej, to nie była wanna, bo to było takie koryto wykafelkowane. Te kafelki do dzisiaj tam są. No i to było moje pierwsze takie właśnie przygoda. A szkołę mieliśmy tam, gdzie teraz taki budynek popielaty jest, poprzednio przedszkole, nie? A teraz jest prywatny dom.
Mhm.
To tamtędy chodziliśmy do tej szkoły.
Niedaleko. Tylko zbiór.
Także to jest piękne miejsce. Ja zamiast siedzieć w domu, to lubię tutaj parokrotnie w roku sobie przyjechać, doładować akumulatory i potem mi się nie chce wracać do domu. A wszystkie panie jesteście tutaj z pobliskiego terenu?
Tak.
Tak mniej więcej.
To już się spotkaliśmy kiedyś?
No ja jestem z Krowiarek akurat.
Pod namiotem, jak filmowałem wszelkie potańcówki.
To ze mną raczej tak.
O, no. To trzeba przejrzeć te filmiki i tam może gdzieś pani się zauważy.
Hubertusy pan kręcił?
Też.
To mój wujek wygrywał. <laughs>
Ostatnio z tą kitą tutaj? Na tym łaciatym koniu?
Chyba tak.
No świetnie. To ja wcześniej ich rok filmowałem, jak Hubertus objeżdżał w koło Krowiarki. Tam w kierunku szczytów pojechaliśmy, potem w prawo na te takie morenowe pola, gdzie na sankach zjeżdżaliśmy.
Mhm.
I tam właśnie pierwszy raz spotkałem się z nim, nie wiedząc, że on będzie przyszłorocznym zwycięzcą, ale tutaj filmowałem, jak on rzeczywiście dał czadu. Jeszcze wtedy nie miałem tej kamery, tylko aparatem Fuji.
Ja jeszcze nie jestem pewna, czy to było rok temu, czy 2 lata temu, bo zwyciężył, tylko nie pamiętam w którym roku.
Rok temu się nie odbyło.
Nie, tak, właśnie.
Tak.
Chyba 2 lata temu chyba wygrał.
Przeniesiono gdzieś do innej miejscowości, daleko, daleko stąd.
Piotrowice? Piotrowice czy to było?
Nie, chyba nawet do Rybnika, gdzieś tam w tym rejonie. I tutaj się nie odbyło, a czy w tym roku będzie, tego nie wiem.
Mhm.
Ale to był taki świetny biało, brązowo, czarne łaty konik.
Smoliński. To mój wujek.
No pięknie, ale młody wujek.
No.
No. <laughs> No i ja bym teraz proponował, żeby ta kamera tak pięknie w kółeczko objęła, jak my tutaj wszyscy razem jesteśmy. Nie, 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 nie schylajcie. O, właśnie teraz nadchodzą koleżanki nowe do nas. Także park jest pełny zwiedzających osób.
Jest sobota, więc niekoniecznie, ale w niedzielę jest bardzo dużo osób.
No właśnie ten, który zarządza, był obecny i mówi, dużo ludzi dzisiaj. Ale wiecie co, naprawdę w fajnym miejscu mieszkacie na ziemi. To jest świetne miejsce, którego nikt zresztą, każdy dzisiaj, gdzie jest swego, na zasadzie cudze chwalicie, swego nie znacie, to tak jest, nie? Że tu jest B, brzydko, ale tam gdzieś, gdzie wzrok nie sięga, jest super. Ale docencie, naprawdę podpowiadam wam, że walory przyrodnicze tego miejsca, te krajobrazowe, te moreny, a w szczególności dzisiaj specjalnie zostaje do zachodu słońca, to są przepiękne, kolorowe zachody. I żeby mi tylko brakło, nie brakło właśnie, musimy oszczędzać prąd, żeby zostało na to, jak będę poklatkowo fotografował zachód słońca, tam od strony cmentarza.
Mhm.
A na cmentarzu w zeszłym roku przyłapałem przepiękne sowy. Zajrzyjcie na Facebooka, na moją stronę. Jak taka sowa siedzi, piękne, pomarańczowe, wielkie ślipia w moją stronę. Błyskiem. Oglądalność była niesamowita, tylko och i ach na Facebooku. A wy się tak krępujecie kamery. A sowa tak pięknie się prezentowała. To dziękuję bardzo za udział w krótkim filmie i do zobaczenia na Facebooku.
Do zobaczenia.